Mmm, jakie pyszne żelki. Uwielbiam je. Chwileczkę.
Stop!
Nie wolno wnosić słodyczy do dentysty. Nie patrz tak na mnie. Jestem pielęgniarką, wolno mi. Jak to nie wolno? A co mam zrobić z kolą?
Bingo!
Mam pomysł. Wleję słodką kolę do worków na kroplówki.
Cool!
Nikt się nawet nie zorientuje, że to nie są prawdziwe piersi. Voila, nawet mi to pasuje. Mam nadzieję, że zadziała. Wow! Mogę przejść?
Oh my God! Cool!
Dziękuję. Dziękuję. Jesteś taki miły. Ja do dentysty. Dzięki, chłopaki, że mnie przepuściliście.
Hey!
Witam, panie doktorze. Jestem gotowa na kontrolę dentystyczną. Strasznie boli mnie ząb na górze. Ej, moje zęby są troszkę wyżej. O, tak, jasne. Chce mi się pić. Napiję się troszkę Coca-Coli. Może pomóc mi na nerwy. Jako dentysta wiem, że najważniejsze to przyjemny zapach z ust. No to zaczynamy.
What?
Chwileczkę. Co z twoimi piersiami? Coli? Wynocha mi stąd!
Sorry.
Wezmę to sobie. Zabierzesz po wizycie u dentysty. O nie, nie oddam nikomu moich słodkości. Mam fajny pomysł.
Bingo!
Pokażę wam. Potrzebuję butelki Sprite'a i jej zawartości. Wlewamy go do pudełka, wkładamy żelkowe zęby i gotowe. Chwileczkę, co tam niesiesz? A, szczęka, jasne, wchodź. Dzień dobry. Witam, proszę siadać. Chwileczkę. Zdążę wypić troszeczkę Sprite'a. Co to za dźwięk? Ktoś coś pije?
Hmm.
Chyba mi się wydawało. Nie zauważył, mogę dokończyć. Znowu to słyszę. To na pewno nie ty?
Hmm.
Jaki łatwowierny. A teraz? Mam cię! Jesz żelki! Co za bezczelność! Spadaj stąd! Natychmiast! Słodycze nie pomogą twoim zębom, oddaj je. Co? Nie wolno wchodzić ze słodyczami? No to muszę coś wymyślić, aby je jakoś przenieść obok pielęgniarki. Sama przebiorę się za pielęgniarkę. Na pewno mnie nie zatrzyma. Jestem przecież pracownikiem szpitala. Do walizeczki włożę em and emsy i jedziemy z tym.
O, cześć koleżanko. Dzień dobry. No to ja już pójdę na dyżur. Uff, udało się. I nawet walizeczka nie wzbudziła podejrzeń. Muszę to szybko zjeść, zanim ktoś mi zabierze. Moje ulubione kitkety. Um, pacjent? Jesteś moim pacjentem?
Okay.
Dobrze, dobrze, zaraz ci pomogę. O, to wystarczy. Muszę zrobić ci zastrzyk. Powiedz a... Tak, tak, właśnie o to mi chodzi. Na pewno jesteś dentystką?
Oh my god.
Przepraszam, muszę lecieć.
Hey!
Chwileczkę, łapcie tę oszustkę. Nie uciekniesz mi na mojej zmianie. Dzień dobry. Nie można wnosić słodyczy. Zabieram to i wkładam do pudełka z innymi słodyczami. Zapraszam.
Okay.
A ja chciałam wyjść z KitKatem. I mam pomysł, jak to zrobić. Noszę zdalnie sterowanego pająka w torebce, żeby straszyć przechodniów na ulicy. Teraz użyję go do wniesienia słodyczy. Świetny pomysł. Oto moje wnuczki.
What?
Coś jest nie tak, coś mi pełza po nogach. Co to jest? Ola Boga! Co to takiego?
Oh my god.
Słabo mi.
Oops.
O nie, babciu! Wstawaj!
Hey.
Oddychaj! Już ci lepiej? Wiesz, gdzie jesteś? Witam, przyszłam na wizytę. Panie doktorze, czy jest pan moim dentystą? A, tak, tak, to ja. Proszę usiąść na fotelu, zapraszam. Chwileczkę, muszę przejrzeć twoją kartę. Świetnie. Podczas gdy jest zajęty, mogę zjeść mojego KitKata. Ojej! Nie denerwuj się, wszystko będzie w porządku.
Thank you.
Karl, pospiesz się. O, mój batonik. Pająk w moim gabinecie? Spadaj stąd! Biedny Karl. Ojej, nie wiem, jak ta czekoladka się tu znalazła.
Sorry.
Nie wolno wnosić słodyczy. Co za dziwaki tu przychodzą i przeszkadzają mi grać. Chwileczkę. Widziałaś znaczek? Oddajemy wszystkie słodycze. No dobra, masz. Dziękuję. Chwila.
Stop.
Widziałaś ten znak?
Oh no!
Kurczę.
Bingo.
A, chwileczkę, zaraz wrócę. Potrzebuję tego. Dziwne, postawiłam tu płyn do płukania.
Nie zauważyła. Zaraz wszystko załatwimy. Potrzebuję tylko butelki płynu do płukania, więc mogę śmiało wylać zawartość. Gotowe. Teraz patrzcie uważnie. Wlewam tu Sprite'a. Świetny pomysł, co? Użyję też tubki po gumie do żucia do zrobienia pasty do zębów. Spróbuję troszeczkę i lecimy. Mmm, jakie dobre. Czekaj. Masz tam słodycze? Co to jest? Płyn do płukania i pasta do zębów? No wchodź. Dzień dobry. Siadaj proszę. Dziękuję. Zaczniemy od krótkiego kursu, jak prawidłowo myć zęby. A, rozumiem, rozumiem. No i na koniec płuczemy. Proszę, szczoteczka. Pokaż, co zapamiętałaś. Najpierw nakładam pastę na szczoteczkę i czyszczę zęby okrężnymi ruchami. Zgadza się. A teraz płuczesz. Tak, tak, płuczę. Przepłukałaś i wypluj. Po co? Lepiej to wypiję. To jest takie pyszne. Pyszne? Jak ci nie wstyd? To słodki napój, spadaj stąd.
Oh, hey.
Halo, zbliża się czas twojej wizyty. Możesz wejść. Ojej, boję się. Może ty? No idź już. Dobrze, idę. Chwileczkę. Masz tu jakieś słodycze? Czekolada? Zabieram ją. Możesz wejść. A co ja mam zrobić z moimi skittlesami? Wiem, nie na darmo przyprowadziłam tu mojego misia. Muszę go jak najlepiej wykorzystać. Misiu, pomóż mi. Mam nadzieję, że nie masz nic przeciwko. Zamierzam troszkę naruszyć twoje wnętrze. Włożę do niego skittlesy, tylko ich nie zjadaj, są moje. Idziemy, nasza kolej. Chwileczkę. Oddaj mi tego misia. Nie! Chcą mi zabrać misia! Nie pójdę bez niego! Dobra, dobra, wchodź, tylko nie krzycz.
Thanks.
Matko, chyba ogłuchłam. Dzień dobry, przyszłam wyleczyć zęby.
What?
Panie doktorze, śpisz? A, kto tu jest?
Oh.
Chwileczkę. Otwórz buzię. Ale zanim to zrobisz, oddaj misia. Nie oddam! To mój przyjaciel! Dobra, dobra, zatrzymaj go. Co za pacjenci. Czas na słodycze. Mmm, jakie słodkie skittlesy. Oj, misiu, wracaj na miejsce. Jestem gotowa.
Chwila. Oddajemy słodkości.
Come on!
No i możesz wejść, czekam.
Oh my God.
Jak to oddać słodycze? Oddałam, to idę. A batonik? Chciałaś mnie oszukać? Kurczę, muszę szybko coś wymyślić. Nie mam zamiaru oddawać moich słodyczy. No myśl, myśl.
Oh.
O, otwór wentylacyjny.
Bingo.
Wiem. Zakradniemy się prosto do gabinetu dentystycznego. No dalej. Nikogo nie ma? No okej. Super, ale tu fajnie. No i dokąd mam iść? O nie! Zaraz spadnę! To nie było miękkie lądowanie, ale nie szkodzi. Doktorze! Co ty tu robisz? Ach tak! Zjadasz wszystkie skonfiskowane słodycze? A co z zakazem? Yy, chcesz? Oferujesz mi łapówkę w postaci KitKata? W porządku, biorę to. Kocham KitKaty.
Mmm, yummy.
Co za pyszności. Dzień dobry. Chwileczkę. Oddajemy słodycze. Nie wolno ich wnosić do szpitala. Rozejść się szybko! O matko, kogo tam wieziecie? Źle mi. Szybko! Na salę operacyjną! Kogo przywieźliście? Nie mamy tu więcej łóżek. Czekajcie, to mój brat. Co z nim? Uff, prawie pożegnałem się z życiem. Cześć, Nancy, to tylko żart. Ja żyję, właśnie przywieźliśmy ci trochę słodyczy. Cieszysz się, mój mały łakomczuszku? Ojej! Wystarczy tego nie tylko dla mnie, ale dla całego szpitala. Jesteś najlepszym bratem na świecie. Dawno nie piłem coli. Uwielbiam KitKaty. Mentosy też są spoko. La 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 la. Chwileczkę. Co tam trzymasz w rękach? Nie widzisz tabliczki? Oddawaj. O nie, zabrała jej ulubione cukierki. Zabierze też moje chipsy. Ale mam pomysł. Nikt nie wpuści Teda z chipsami, ale wpuszczą pielęgniarza z chipsami w kieszeni. A ja całkiem fajnie wyglądam w uniformach. No cześć, piękna. Jestem twoim kolegą, nie pamiętasz? Chodziliśmy razem na uniwerek. Przyszedłem cię zastąpić. A ty sobie odpocznij. Wszystkiego dobrego!
Hmm.
O, chwileczkę. Widzisz ten znaczek? Żadnych słodyczy. Oddawaj albo wracaj do domu. Ale super, mam teraz całe pudełko słodkości. Zaniosę je mojej młodszej siostrze, zanim ktokolwiek zobaczy. No hej, siostrzyczko, mam niespodziankę. To całe pudełko słodyczy. Chcesz trochę? Zabrałem je z rejestracji. Są tam twoje ulubione chipsy. Wiedziałem, że ci się spodoba.
Ale pyszne! Aha. Kolego, co ty tu robisz? Zaraz cię dorwę i zabiorę ci te wszystkie słodycze, oszuście! O nie, dokąd mam wiać? Proszę, trzymaj to pudełko. Ta dziewczyna potrzebuje pilnej pomocy, zabieram ją! Co za okropny ból głowy. Stój, paniusiu. Oddaj mi te słodycze. Auć, można ciszej. Przechodź już. Dzień dobry. Jestem Ted i jestem lekarzem. Idę spokojnie do mojego gabinetu. O co chodzi? Masz coś na ból głowy? Od rana pęka mi głowa. O, jasne, że tak. Zaraz coś znajdę w mojej walizce. Mam tu takie jedno lekarstwo. Zawsze pomaga i to natychmiast. Dziękuję bardzo, uratowałeś mnie. To na pewno lekarstwo? Jest jakieś takie słodkie.
What?
To Skittles. Co jeszcze tam masz? O proszę, cały zestaw. Przepraszam, muszę już lecieć. Możesz uwierzyć, dał mi cukierka zamiast pigułki. Chwileczkę. Spójrz na znaczek. Żadnych słodyczy. Daj mi to i idź. Mogę przejść pierwszy? Dziękuję. Nie ma mnie tutaj. Kurczę, zauważyła. Witam. Jadę sobie, nie mam żadnych słodyczy. Jak to nie masz? A co tu jest? Ścieżka ze Skittlesów. Chwileczkę, gościu na wózku. Masz tam ukryte słodycze? Dlaczego za tobą sypią się Skittlesy? No i proszę, co to ma być? Wypadź z mojego szpitala, żebym cię tu więcej nie widziała. A ty co? Oddawaj chipsy i przechodź. O, cześć moja droga, już wypisali cię świetnie. Mam nadzieję, że będziesz ostrożniejsza podczas jazdy na rowerze. Oj. Dobrze, że nie odjechałaś za daleko.
Oh my God!
Idź z powrotem do sali i powiedz lekarzowi, żeby wypisał ci zakaz jazdy na rowerze. Biedactwo. Hmm, czy mogę w czymś pomóc? Wszystko w porządku? Witam, moja ślicznotko.
Oh.
O, jesteś sułtanem? Wow. Róża? Dla mnie? Jak miło. Przyszedłem wybrać sobie żonę. Podobasz mi się najbardziej. Myślę, że wychodzi mi całkiem nieźle. O, kto to? Jak to kto? To przecież ja, Ted! Twój brat. Wyglądam jak bogaty sułtan? Z wyjątkiem tego, że nie mam dużo pieniędzy, ale mam dużo słodyczy. I to wszystko jest dla ciebie, chcesz? Pewnie! Ale super żelki. No.
Stać. Żadnych słodyczy. Tak, tak, wszyscy tutaj cierpią, ale słodycze muszą zostać zarekwirowane. Co tam trzeba oddać? Słodycze? Kurczę, właśnie otworzyłem nową paczkę Skittlesów. Trzeba coś wymyślić. Wiem, schowam moje Skittlesy tak, że pielęgniarka ich nie zauważy. Wszystko, czego potrzebuję, to pusta paczka po Pringlesach i sztuczne ramię. Łączymy to razem, owijamy bandażami i wkładamy cukierki do środka. Genialne, prawda? Muszę tylko ominąć pielęgniarkę. Nie oddam KitKata. Oddasz, oddasz.
Stop!
Chwileczkę.
Hmm.
Co ci się stało w rękę? Au! Przepraszam, o matko, pospiesz się iść do chirurga. Nancy, złamałem rękę, to boli. Mój biedny braciszek. Jak to się stało? Złapałaś się na to! To żart! O Boże! O, sztuczna ręka, nie krzycz tak! Dzięki temu przyniosłem ci słodycze, patrz! Genialny pomysł, co? Tak, jak zawsze mi pomogłeś.